Paweł Trybson Trybała, coś tu pokazywałeś tam, jakbyś mógł.
A tak, niedawna dziara, moja druga córeczka, teraz ma 4 miesiące, także teraz Victoria, czyli moje pierwsze zwycięstwo i moja pierwsza córeczka, a to jest Kornelia, druga córeczka. Teraz będę miał dwie swoje córeczki przy sobie. Mam nadzieję, że po każdej teraz mojej zawodowej walce ta ręka będzie u góry i moje córeczki razem ze mną będą trzymały moje pieczę nad moim zwycięstwem. Nie?
Ale nie będziesz naprzemiennie dedykował, nie, raczej obu naraz.
Nie, obu naraz, obu naraz.
Obu naraz.
Obie blisko mojego serduszka, także są zawsze ze mną.
No właśnie, obok tego serduszka, jak tam serduszko generalnie powiedz, jak w ogóle forma, jak przygotowania, jak to cardio, jak to wszystko wygląda u ciebie?
Wszystko dobrze, wiesz co, teraz były święta, odpuściłem sobie taką dietę, też przestałem tam współpracy z jednym cateringiem, no i przez to też sobie pozwoliłem na podjadanie.
Inny catering, rozumiem.
Inny catering, tak, domowej, teściowej mamusi i po prostu wszystko było smacznie, dobrze i ponad wszystko. No teraz ciężko po tych świątecznych frykasach wrócić do zbilansowanej diety, dlatego też moja waga leciutko poszła do góry, ale już zaczynam już zero słodyczy, zero jakichś tam smażonych na niezdrowych tłuszczach rzeczy i wracamy do formy. Ale kondycyjnie wszystko tutaj jest dobrze, tam gdzieś jakieś drobne kontuzje są, jak to zawsze, no, ale jest pomoc Multimedu, który zawsze czuwa nad nami i będzie dobrze.
Wiesz co, ja tak pamiętam, to było jakoś chyba czas wcześniej troszeczkę. Gdzieś tam miały jakieś kłopoty, się pojawiły po sparingach, z tego co pamiętam chyba. Troszeczkę gdzieś tam no, nie trenowałeś, miałeś chwilę przerwy, ale to było jakiś czas temu już oczywiście. Jeszcze chyba wczesną zimą tak się jakoś przytrafiło, że miałeś jakieś małe drobne kłopoty miałeś.
A było coś tam z głową, wiesz, tak naprawdę nie wiem i do tej pory nie doszedłem, od czego to było, tak analizowałem, bo to było w jednym dniu się nałożyło, raz dostałem kopnięcie na głowę, takie czyste, ale dobrze się czułem, nic się nie stało, naprawdę, gdzieś chwilowo mnie zaćmiło, jak to przy takim uderzeniu, ale nic mi się nie stało, a na drugi dzień mieliśmy wolne od treningu tutaj w Nastula Club i po prostu mówię, zrobię sobie sam trening, bieżnie zrobiłem i nałożyłem taką nową maskę tlenową i po prostu zrobiłem trening w tej masce tlenowej i tam pisało, żeby zrobić do 20 minut maksymalnie, a ja zrobiłem 40 minut pracy w tej masce i myślę, że to się przełożyło na jakieś tam niedotlenienie i bardzo się źle czułem przez 3-4 dni chyba i myślałem, że to może być połączone z tym kopnięciem i tak dalej, ale byłem u lekarza i na szczęście wszystko jest dobrze, wszystko się unormowało, miałem straszne zawroty głowy, mimo tych zawrotów przychodziłem na treningi i chciałem trenować, no ale naprawdę po jakimś fikołku błędnik szalał i wszystko mi wirowało, ale już jest wszystko w normie, także zero strachu.
Zero strachu, kolejna walka 4 marca, z tego co wiadomo na razie przynajmniej. Walka z Pawłem Bolanowskim, o ile się nie mylę. Twój pojedynek kolejny. Właśnie, jak oceniasz to, co cię czeka?
Wiesz co, no tak, miałem gdzieś tam Paweł Bolanowski miał być jednym z moich tych kilku rywali niedoszłych Gdzie były te różne tam rotacje z moimi przeciwnikami. Prześwietliłem Pawła Bolanowskiego i jego zawodowe i amatorskie walki, bo oprócz tego, że ma 4 zawodowe, to ma jeszcze około 15 tam amatorskich walk. To też prześwietliłem te walki. No, myślę, że jest przeciwnikiem do zrobienia. No, ma może więcej walk ode mnie, ale to nie znaczy, że może być lepszy. No, myślę, że jest przeciwnikiem do rozszyfrowania, do rozłożenia i na pewno, broń Boże, nie lekceważę żadnego przeciwnika. Widzę, że też jest twardym rywalem, który nie ustępuje i też widziałem, że walczył no, z dobrymi rywalami, naprawdę, z fighterami, którzy mają dobre, dobre wyniki. No nie udało mu się akurat z nimi zwyciężyć, ale sam fakt, że nigdy się nikogo nie bał, wyszedł z każdym i bił się o swoje. Dlatego wiem, że na pewno będzie chciał dać też z siebie wszystko i będzie chciał wygrać tą walkę. No ja mu to uniemożliwię, zrobię wszystko, żebym ja był zwycięzcą. I na pewno nie odpuszczam. Trenuję maksymalnie, gdzieś tam teraz weekend była mała przerwa, bo chrzciny właśnie mojej córeczki, Korneli były, ale zupełnie na trzeźwo z mojej strony. I co, no. Przygotowuję się tak samo jak poprzednio, jak do Mistrza Świata, nie lekceważę nikogo, nie odpuszczam. No i trenujemy, trenujemy, robimy swoje.
Co łatwiej, trenować czy vloga kręcić? Jak to jest?
<laughs> Wiesz co, no nie, no na pewno <laughs> vloga kręcić <laughs> jest łatwiej, no treningi są wyczerpujące.
A tu pomysły trzeba mieć jakieś, nie?
A też, no tak, trener pomaga, jest super, jestem zadowolony, że zawsze potrafi wybrać te mocniejsze strony, te gorsze odrzucić, dopasować do każdego rywala, jest naprawdę fajnie.
A tu trener ci wszystko pomaga, nie?
Atmosfera też tutaj z wszystkimi zawodnikami jest super, trenuję, sparuję z najlepszymi i to daje mega power. Dzisiaj raczej takie słabe wykonanie, słaby mój dzień, bardzo się od rana źle czuję, czymś się też strułem wieczorem. I taki dzisiaj jeden z moich słabszych dni, ale no nie zawsze można być w szczycie formy, czasem musi zejść troszeczkę forma niżej, żeby z wielkim hukiem można było wrócić na jeszcze wyższy szczyt. No tak to ogólnie czuję się dobrze, no.
Czy co? Jednym słowem, już to MMA wsiąknąłeś bardzo mocno i już coraz mniej tajemnic ona ma przed tobą.
Coraz mniej, wiadomo, może coraz mniej, coraz więcej, bo też im więcej w tym jestem, tym widzę, że uczę się coraz więcej rzeczy. Może te niektóre już nawyki już wpajają się łatwiej w krew, już są naturalnym odruchem i to jest fajne. Tak samo jak kiedyś nie potrafiłem się, na początku tu chodziłem, chłopaki mnie lali po głowie, gdzieś tam kopnięcia wszystkie wchodziły w głowę. Wszystko dzisiaj potrafię się szczelnie zamknąć w gardzie i wszystko z luzem przyjąć, nie spinając się przy tym i później oddać, zejść, umiarkowanie rozkładać te siły, co jest wielkim naprawdę plusem tutaj, jak przyjechałem. Dobrą robotą zrobił trener.
No i co, no rozwijamy się cały czas. No nie jest to łatwe, ale tak samo jak i wiele rzeczy już wchodzi w krew, tak samo wiele się dowiaduję nowych i mówię, kurde, no ile już w tym jestem, a tu ciągle jakieś zaskoczenie, jest coś nowego, coś, o czym nie wiedziałem, coś, co mnie znowu zaskoczyło, no i chciałbym to wiedzieć wszystko. No mam nadzieję, że przyjdzie taki czas, że będę w tym mistrzem.
Dobra, to czekamy w takim razie i na ten czas ewentualnie i oczywiście na tą swoją kolejną walkę, która już w marcu. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Dziękuję.